Tak? Gdzieś to jest jakaś... Do jakiego kraju uciekłby polski rząd, gdyby wybuchła wojna?
No, premier Morawiecki mi w debacie Romanowskiego obiecał, obiecał publicznie, że nie będzie uciekał, a będzie pewnie premierem, jak się...
No takie są przecieki teraz.
Więc...
A jakby teraz ten rząd, to gdzie Donald Tusk wyjedzie? Bo wiem, gdzie chce wyjechać Szymon Hołownia.
Dobrze. Wykorzystam twoje zasięgi, wasze zasięgi i, wyjaś- i apeluję do rządu następującymi słowami.
Mhm.
Ze względu na nasze oszczędności Polaków i walutę polską i to, jak wygląda N B P i w ogóle jak wyglądają rynki finansowe, nasze symulacje, które robiliśmy w Strategy and Future przy pomocy ludzi, którzy są wielkimi inwestorami za granicą, tak? Zleciliśmy komuś takim, no hedge fund menadżerami, tak?
Mhm.
Rząd polski nie może wyjechać z Warszawy. Ma umrzeć tu. Jeżeli przyjdzie wojna.
Apelujemy, rozumiem.
Tak, ma zostać. Dlaczego? Dlatego, że to nie chodzi o ich tyłeczki, ich pozycję w rządach, tylko o stabilność złotówki oraz jej wymienialność z Europejskim Bankiem Centralnym, że mamy,
Tylko o przyszłość tego kraju? Mhm.
Wysoki koszt, no ale chciało się wojny.
że mamy mieć swapy, mamy, znajdzie się, jak umrą, znajdzie się ktoś na ich miejsce, ale oni mają zapewnić stabilność. W bankomatach mają być pieniądze, ma być współpraca w Narodowym Banku Polskim, ma być obrona i ma być
Dobrze.
Internet.
spój, tak, ma za, mają dbać o organizację społeczną, bo wtedy nie będzie załamania złotówki, załamania inwestycyjnego i nie odmówią nam pomocy finansowej nawet na zbrojenia, utrzymanie.
A czy Mościcki, Sławoj Składkowski i Rydz Śmigły do siedemnastego września nie myśleli tak samo?